Prawda czy wyzwanie? Czy przeklęta gra z uśmiechniętą buźką powraca? Czy kontynuacja jednego z najgłośniejszych horrorów Netflixa, Prawda czy wyzwanie, jest w drodze? W tym filmie analizujemy tajemnicze szczegóły fabuły oraz najnowsze informacje dotyczące możliwej kontynuacji. Omówimy również ukryty szczegół z końcówki filmu, który umknął wielu widzom. Dlatego polecam obejrzeć film do samego końca. Film „Prawda czy wyzwanie” nie tylko straszył, ale również skłaniał do refleksji nad mediami społecznościowymi i rzeczywistością. Szczególnie ta słynna uśmiechnięta buźka. To nie tylko element grozy, ale także odzwierciedlenie ukrywanych emocji człowieka. A co z kontynuacją? Na razie Netflix nie wydał oficjalnego oświadczenia. Jednak wysoka oglądalność i zaangażowanie widzów mogą otworzyć drzwi do sequela. Za chwilę wspomnę o szczególe, który pokazuje, dlaczego ten film wywarł tak duże wrażenie. Jestem pewien, że będziecie chcieli zobaczyć tę scenę ponownie. Według niektórych źródeł, pierwszy film nie osiągnął oczekiwanego sukcesu komercyjnego. Jednak fakt, że nadal jest dyskutowany w mediach społecznościowych i na forach, podtrzymuje zainteresowanie. To może być okazja dla twórców. Przy okazji pojawiły się plotki, że reżyser Prawdy czy Wyzwania rozpoczął pracę nad innym projektem. Co znajdzie się w tym projekcie? O tym opowiemy w innym filmie. Jeśli też chcecie zobaczyć kontynuację tego filmu, nie zapomnijcie napisać w komentarzach, niech powstanie sequel. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Bo to dzięki waszemu wsparciu tworzymy takie treści. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.